Kupiliśmy apteczkę taktyczną. I dużo sobie po niej obiecujemy, bo producentem jest polska firma Dominator. Kosztowała siedemdziesiąt złotych. Ma kamuflaż wzór dziewięćdziesiąt trzy i robi naprawdę dobre pierwsze wrażenie. Trudno byłoby przyczepić się o użyte materiały i jakość wykonania. Apteczka ma w ogóle ciekawą konstrukcję. To jest taka taśma elastyczna, w środku w której włożona jest właściwa torebka apteczki. Całość tego przypina się po prostu do pasa z tyłu, tak żeby dało się sięgnąć i z jednej, i z drugiej strony. A zasada jest taka, że po prostu kiedy mamy to na pasie, sięgamy ręką, chwytamy za tą tasiemkę i wyry... <clears throat> Moment, to się powinno dać wyrwać. Po otwarciu widzimy, co jest problemem. Widzicie te elementy rzepów? Ten duży prostokąt, te duże tutaj i przede wszystkim te wielgachne w tym miejscu. To nie powinno tak wyglądać. Tu powinny być takie małe kwadraciki, żeby to samo nie wypadło po prostu, tak? Natomiast żeby dało się mocnym szarpnięciem wyciągnąć. Niestety ktoś w firmie Dominator chyba coś przegapił. Wiecie, co powinniśmy teraz zrobić, nie? No ale nie chcemy mówić yellow to, no bo fajnie byłoby wspierać polskie firmy, bo ogólnie koncepcja tego produktu nie jest zła, tylko spierniczony jeden drobiazg. Szanowni Państwo z Dominatora, wiecie, co trzeba zrobić, nie? Małe kwadraciki tu i tu. Małe.